Skorochów nad Jeziorem Nyskim stał się tego lata miejscem bardzo ważnej inicjatywy wielu instytucji województwa opolskiego. Co może łączyć Komendę Wojewódzką Policji, Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, ITD, Straż Pożarną, Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad oraz Polskie Linie Kolejowe? Oczywiście bezpieczeństwo ruchu drogowego, a dokładniej troska o najsłabszych uczestników ruchu, jakimi są dzieci. Te mające największą fantazję, ale najmniejsze doświadczenie istoty narażone są na najgroźniejsze zdarzenia drogowe. Dlatego specjalnie dla nich i ich rodziców zorganizowano piknik edukacyjny.
Jezioro w Nysie jest oblegane przez plażowiczów, więc dlatego tutaj akurat w tym miejscu nad Jeziorem Nyskim postanowiliśmy zrobić piknik bezpieczeństwa ruchu drogowego. Czyli tam, gdzie są ludzie, tam idziemy z naszą ofertą.
Chcemy tutaj dzieciom, młodzieży, rodzicom też pokazać, jak należy bezpiecznie zachowywać się ogólnie w ruchu pojazdów.
Co jednak zrobić, aby spotkanie nie zmieniło się w nudną pogadankę znaną ze szkoły? Konieczny jest dobry pomysł.
Jak zachęcić ludzi do tego, żeby interesowali się BRD? Musi być to atrakcyjne. Dlatego te wszystkie sprzęty, które i za mną, i przede mną, i wokół mnie są tutaj porozstawiane.
Faktycznie nie zabrakło szeregu ciekawych atrakcji, takich jak refleksometr, za pomocą którego można było sprawdzić swoją kondycję psychomotoryczną. Dla bardziej odważnych dostępny był symulator wypadku oraz symulator niezapiętych pasów. Na pewno po jednej tylko próbie na którymś z nich na długo zapamiętamy to wrażenie i związane z tym emocje. Dzieci, jak to dzieci, lubią konkursy. Nie zabrakło więc różnego rodzaju turniejów. Dzieci mogły też z bliska zapoznać się z pojazdami różnego rodzaju służb, zadawać pytania, a nawet poczuć się jak jeden z mundurowych. Oswojenie się ze służbami ma także walor edukacyjny. Jeśli najmłodsi polubią pana w niebieskim czy zielonym mundurze, w dorosłym życiu będą mieli do niego większy szacunek i respekt, a więc będą chętniej reagować na ich polecenia wydawane na drodze. A może któreś z nich zostanie policjantem lub inspektorem? To jeszcze lepiej. Będzie wówczas kolejnym pokoleniem dbających o bezpieczeństwo na drogach. Przyjemna atmosfera pikniku sprzyjała zdobywaniu wiedzy, umiejętności i doświadczeń. Skoordynowanie tylu służb na pikniku wymagało sporo pracy, ale opłaciło się.
To są wszystko instytucje, które współpracują z nami, które mają w swoich zadaniach statutowych bądź w swoim obszarze zainteresowań bezpieczeństwo ruchu drogowego.
Jesteśmy dzisiaj na pierwszym takim wydarzeniu, w którym uczestniczymy. Dotychczas Zarząd Dróg Wojewódzkich w Opolu nie miał okazji. Naprawdę piknik bezpieczeństwa ruchu drogowego, inicjatywa Wojewódzkiej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, która działa przy Urzędzie Marszałkowskim, ale też skupia wiele instytucji, które zajmują się bezpieczeństwem ruchu drogowego, ale również bezpieczeństwem na liniach kolejowych.
A sceptykom wobec tego typu wydarzeń przypominamy stare przysłowie. Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Nigdy za wiele troski o bezpieczeństwo najmłodszych.